Graliśmy już w betę Lost Ark. Jeżeli nie kojarzycie, Lost Ark jest tytułem dostępnym już nie tylko w Azji, nie tylko w Korei, ale też w Rosji od chyba bodajże prawie dwóch lat. E, oczywiście w takiej fazie wczesnego dostępu, powiedzmy, czy też bety. Pełna wersja debiutuje na zachodzie oficjalnie na początku, w pierwszym kwartale przyszłego roku, natomiast teraz od czwartego do jedenastego listopada trwa zamknięta beta, naprawdę bogata w zawartość, więc jeżeli ktoś się dostał, to, to może sprawdzić naprawdę spory kawał gry i przetestować chyba wszystkie klasy, które będą dostępne w pełnej wersji. I tak jak już widzicie, to jest gra w stylu Diablo, to jest action R P G, przy czym to też jest M M O, bo jeżeli jakby kiedy pierwszy raz do tej gry usiadłem i przeszedłem prolog, który jest trochę, troszeczkę się dłuży, i zacząłem wykonywać takie wszystkie misje początkowe, to miałem skojarzenia z grami takimi jak Tera Online, może pamiętacie, i innymi koreańskimi właśnie grami M M O, bo ma, tutaj mamy do czynienia z podobnym poziomem scenariusza i jego prezentacji, tym, że na przykład no, trochę mi się nie podoba, że dialogi są takie, jak widzicie teraz na przykład, tak, czyli że każdy najdrobniejszy dialog to jest takie przybliżenie kamery i jakby gdyby jeszcze fabuła była ciekawa, czy gdyby, gdyby chociaż nasza postać miała jakiś charakter, to może chciałoby się tych dialogów słuchać w taki sposób, ale jakoś mi to nie pasuje do końca. Zresztą to nie jest aż takie ważne, bo najważniejsze jest to, że gameplay jest świetny, strasznie mi się spodobał i podejrzewałem, że będzie mi się podobać, bo materiały z Lost Ark oglądałem już od dłuższego czasu i czekałem na te, na te testy beta, chociaż nie mam zamiaru w nich spędzić, nie wiem, czterdziestu godzin, bo potem trzeba to będzie wszystko przechodzić od początku, więc to nie jest zbyt jakby idealny scenariusz. Tym bardziej, że nawet jeżeli zaczynamy sobie grać nową postacią, nową klasą, to musimy jakby grać um, fabułę w dużej mierze. Możemy już przewijać cutscenki, co prawda, możemy też pominąć prolog, jeżeli chcemy, więc tyle dobrego chociaż. Natomiast y, fajnie by było tu dostać coś w stylu trybu przygodowego z Diablo trzy, gdzie wiecie, zaczynacie nową grę i możecie ignorować zupełnie wszystko, tylko wykonywać te takie jakby wyzwania w różnych światach i tak dalej. Natomiast y, pomijając, y, Lost Ark wyróżnia się tym, że styl walki jest tutaj szalenie efektowny i dostosowany do walki z grupami wrogów. Oczywiście zdarzają się też pojedynczy przeciwnicy, natomiast ewidentnie ta gra jest robiona tak, żeby, żebyśmy czuli moc naszej postaci, która może paroma kombosami, paroma aktywnymi zdolnościami po prostu wyrzucić w powietrze i zaszlachtować nawet dziesięciu czy dwudziestu wrogów naraz, jednocześnie, co w tym materiale zobaczycie nie jeden raz, gdzie właśnie no, to ewidentnie, ewidentnie twór-, taki był zamiar twórców, jak tworzyli w ogóle umiejętności postaci, żeby to, żeby sprawnie się rozprawiać i to, żeby to fajnie wyglądało z dużymi grupami wrogów. I faktycznie to się sprawdza. I ogólnie od samego początku gry, nie wiem czy tak będzie też w pełnej wersji, ale od samego początku gry mamy dostęp do sześciu umiejętności, aż więc to nie jest tak, że musimy czekać, aż odblokujemy jeden skill, potem drugi, trzeci, tylko od razu mamy ich sporo do wyboru.
I one w pewien sposób się różnią i też są dosyć wyjątkowe niektóre, bo na przykład są skille, które możemy powtórzyć, jakby, jakby to powiedzieć, no, zrobić z nich combo, czyli na przykład wcisnąć przycisk A dwa razy, raczej klawisz A, bo gra jest dostępna tylko na P C, żeby wykonać na przykład dwukrotne uderzenie, to musimy szybko wcisnąć A, A dwa razy. Albo są ciosy, które należy przytrzymać, czy na przykład mam tutaj tą klasą jedną umiejętność pod przyciskiem S, więc jak przycis-, przytrzymam dłużej, to ta umiejętność dłużej trwa, więc to jest taki lekki wyróżnik tej produkcji na tle innych hack and slashów. Poza tym właśnie no jak ta walka jest, jest wykonana pod względem prezentacji, bo w Diablo też walczymy z grupami przeciwników, prawda? Ale no to nie wygląda tak jak tutaj. Tu, tu to wygląda tak bardzo, powiedziałbym, jak z jakiegoś anime efektownego, czy jak z, z Dynasty Warriors, czy z gier tego typu, że po prostu... Um, I to jeszcze jest tak fajnie zrobione, że trafiani wrogowie jakby na chwileczkę są zestanowani, się zupełnie nie ruszają, co sprawia, że mamy takie poczucie, że no po prostu jesteśmy potężni strasznie i to fajnie wygląda i jest bardzo satysfakcjonujące. Klasy są dosyć różnorodne. Na początku, co jest fajne, to że kiedy wybieramy sobie naszą klasę, to możemy sobie przejrzeć od razu, jakie będzie miała potem specjalizacje do wyboru. I są też takie filmiki pokazane w menu, mniej więcej, żebyśmy wiedzieli, jak będzie wyglądała walka tą klasą. Więc wybór raczej jest dosyć prosty, a klasy są całkiem fajne, bo są oczywiście typowe, takie, ja gram taką no, łotrzycą powiedzmy, szybkie ciosy, wiadomo, tam trzy miecze ma z jakiegoś powodu aż, ale to jest taki typowy no, rogue z szybkimi ciosami właśnie. Ale są też postacie z pistoletami, ze strzelbami. Jest jedna klasa, która ma, chodzi z takim ogromnym działem i w ogóle może strzelać, jakby naj-, najwięcej bonusów zyskuje i może walczyć, kiedy stoi nieruchomo, bo ma takie wielkie to działo. Jest ktoś taki typowy do walki wręcz, z mieczem dwuręcznym na przykład, więc są też magowie. Jest bard na przykład, czy raczej bardka, bo tutaj niektóre specjalizacje, niektóre klasy są tylko dla wybranej płci, z jakiegoś powodu jest to tak podzielone. No ale jest różnorodność tych klas i to jest najważniejsze w każdym razie. Warto też zaznaczyć, bo tego nie powiedziałem na początku, a może wypadałoby wspomnieć, że Lost Ark będzie grą free to play. I już zauważam pewne takie aspekty gier free to play, no nie wiem, charakterystyczne dla Azji, to znaczy jest tutaj naprawdę mnóstwo walut i na razie się tym nie interesuję, bo tak naprawdę nie trzeba się tym nie interesować. Wydaje mi się, że to dopiero po nastu godzinach tak naprawdę zacznie nas obchodzić, czy może w endgame'ie. Ale przez te parę godzin, które spędziłem w becie, w ogóle nie odczułem, że jakby muszę coś płacić, kupować sobie jakieś bonusy. No ale wiem, że na przykład teleportowanie się z... Jak, jeżeli będziemy się bardzo często teleportować z jednego miejsca do drugiego, to w końcu będziemy za bardzo zużywać pewną taką jedną z tych kilku walut, które są w tej grze. Mimo wszystko wydaje mi się, że tutaj to jest raczej dobrze zbalansowane i też twórcy mówią, że na razie ten sklep w becie nie jest zupełnie taki, jak będzie w pełnej wersji, że oni nad tym jeszcze pracują, jakie będą mikropłatności, więc tego aspektu za bardzo tutaj nie chcę komentować, jak to wygląda, ale w każdym razie no, zbieramy niebieskie kryształki, fioletowe kryształki, żółtą walutę, jakieś tam białe kamienie i to wszystko jest do innych rzeczy wykorzystywane, więc um, no, jest to, jest to typowe takie, prawda, M M O-we szczególnie kojarzące się właśnie z grami z Azji. Ale jakoś mnie to nie odrzuca, bo dla mnie najważniejsze jest to, że gameplay jest po prostu fajny. I co jest jeszcze fajne, to to jak wspomniałem, ta gra przypomina trochę gry M M O, więc na przykład mamy tu dungeony, czyli wchodzimy sobie do podziemi z trójką innych graczy i przemierzamy taki dungeon, jego korytarze, na końcu jest boss, więc właśnie tak jak w WoWie czy Final Fantasy czternaście, oczywiście system walki jest tu totalnie inny niż w typowych, w typowych grach M M O, więc niech to was nie odstrasza, że to jest jak M M O, bo czasem też w świecie spotykamy innych graczy, więc to nie jest taka samotna przygoda. Wydaje mi się, że to pod względem struktury ogólnie przypomina to, czym będzie Diablo cztery, bo właśnie mamy ten taki świat, który to nie jest zupełny, zupełny open world, bo jak patrzycie tutaj na minimapę, którą widać na ekranie, to to nie jest zupełnie otwarte, to nadal są zamknięte lokacje, tylko że są połączone z innymi, tak płynniej to jest, no, bardzo dużo jest tych lokacji. Jest też wierzchowiec, który też będzie nowością w Diablo cztery. Dosyć szybko zdobywamy konika pierwszego i pomaga szybko się przemieszczać, więc fajnie jest to wszystko zrobione, jeżeli chodzi o eksplorację. Jedyną taką też większą wadą tak naprawdę w samym gameplayu, w samej rozgrywce jest to, że początek jest dosyć ślamazarny. Prolog niespecjalnie mi się podobał i pierwsze dwadzieścia minut w pierwszym mieście większym spędzamy na po prostu chodzeniu, tam idź do karczmy, tutaj porozmawiaj z tym, tam zrób coś. No to jest takie troszeczkę, mogłaby się ta gra trochę szybciej rozkręcać, jeżeli chodzi o takie poważniejsze walki i więcej przeciwników naraz rzucanych na nas, ale, ale może to jeszcze zostanie zmienione, bo na przykład w stosunku do Alfy już zmieniono prolog, bo wcześniej prolog był oddzielny, inny zupełnie dla każdej klasy, co chyba byłoby fajniejsze, a teraz, teraz dali uniwersalny prolog dla wszystkich dostępny. Natomiast no, na pewno jest to ciekawa gra, na pewno jest to gra, w którą będę grał, kiedy wyjdzie pełna wersja. I też czuwajcie, jeżeli wam się spodoba, bo pamiętajcie, że to będzie darmowa produkcja, a może część z was udało, jakby zapisała się do bety i udało wam się dostać i udało wam się trochę pograć. W takim wypadku oczywiście dajcie znać, jak wam się podoba, albo jeżeli nie graliście, to czy spróbujecie, kiedy już wyjdzie, bo to jest charakterystyczna dosyć gra, w sensie styl jest taki, no, troszeczkę takie anime, bardzo kolorowe, bardzo takie bajkowe, że tak powiem, więc pewnie nie dla każdego. Dajcie znać, jak wam się podoba. Ode mnie to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.